Witam wszystkich bardzo serdecznie na swoim kanale i w serii GTA 5 Łowca Potworów, w której łapiemy właśnie to najstraszniejsze potwory, jakie istnieją. Zapraszam wszystkich na swojego Instagrama, dobijamy tam 30 tysięcy followów, jak dobijecie 30 tysięcy followów, to czeka was specjalna nagroda, więc wbijajcie na Instagrama Ospanno. A jeżeli chcecie ze mną porozmawiać, zapraszam na swojego Discorda, link w opisie. W ostatnim odcinku walczyliśmy z Siren Headem. Siren Head niestety rozpłynął się w powietrzu, co mnie bardzo zaniepokoiło. Starałem się go znaleźć, tak szczerze. Nie mogłem go nigdzie znaleźć i dosłownie rozpłynął się w
Pomocy!
Okej.
Pan, pomóż! Coś tam się zmienia, jakieś światła były, nie wiem, krzyki, nie wiem, coś się zmienia, gdzie tu jest bezpiecznie jakaś okolica?
Ale czekaj, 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 jak co się zmienia? Powiedz mi, co się zmienia, jak to wyglądało?
No, nie wiem, takie czarne z lampą u góry, jak zamiast głowy, coś takiego.
Lampa u głowy, a nie pomyliło ci się może z syrenami?
Nie wiem, no, ale wydawało jakieś takie dziwne dźwięki, może miało syreny, nie wiem.
Gdzie to dokładnie było?
Tam jak jest ta góra, to jest taki tam maszt radiowy i tam.
A, dobra, dzięki za informację. A ty w ogóle skąd się tutaj wziąłeś?
No, chodziłem tutaj, sprawdzałem, czy czegoś czasem nie ma przydatnego, bo teraz to, co się dzieje, to <laughs> masakra istna jest.
Dlaczego nie uciekłeś?
No, uciekałem, a ciebie zobaczyłem i myślałem, chciałem się spytać o pomoc.
Dobra, wiesz co, wracaj do domu, tam gdzie mieszkasz i nie wychylaj się najlepiej, bo tak naprawdę nie wiemy, z czym mamy do czynienia.
Dobra, dobra, dobra.
Walczyłem z tym wcześniej, ale widocznie mi uciekło.
Dobra.
Dobra, dzięki za informację.
Dobra, powodzenia. <laughs>
Uważaj na siebie. Siren Head uderzył na wieżę radiową. Ciekawe, co tam robi. Z tego, co mówił ten facet, on się zaczął zmieniać w jakiegoś innego potwora. Czy jest to w ogóle możliwe, żeby Siren Head się zmieniał w coś innego? Ktoś mówił z lampą. Jeżeli macie jakieś informacje na temat tego, możecie dawać również znać teraz w komentarzu. Może jestem jakiś niedoinformowany na ten temat i rzeczywiście Siren Head posiada jakieś dodatkowe moce. Jedziemy to oczywiście sprawdzić, no nie skończyliśmy swojego zlecenia dla wojska, więc jesteśmy zmuszeni tam pojechać i zbadać tą sytuację. Podjeżdżamy już tutaj w tą okolicę, tutaj mamy wieżę, Siren Heada nigdzie na razie nie widzę. Powinien właśnie się tutaj jakoś wyróżniać, przecież jest strasznie wysoki. Ostatnio to był tak wysoki, że ja mu ledwo do pięty dosięgałem. Wjeżdżamy dość ryzykownie, ale zobaczcie, no jest tutaj pusto, nikogo tutaj nie ma. Ale to by się trochę zgadzało, że Siren Head, jak tutaj są właśnie takie anteny. Czy to na pewno jest dobra... Jest! Patrzcie się! Jest! Jest! O kurde, jak on skacze! Co on robi? Patrzcie się! Leci dalej, patrzcie się, co on robi? On chyba ucieka! Ej, on ucieka przed nami, trzeba go łapać. Nie dam mu teraz uciec, Kubańcowi. Jest, widzę go, widzę go, widzę go, widzę go, widzę go. Przede mną. Wow! Jest, kurczę, nie wiem, czy go tak złapię.
Aj. Moje strzały nic mu dalej nie robią. Patrzcie się, co on ze sobą robi. Cały czas skacze, leci w powietrze. Myśli, że mi ucieknie, ale nie no, strasznie wysoko skacze. I te jego upadki nic mu nie robią. Sam się turla, jest taki troszeczkę niezdarny. Wow, na dół tam spadł. Gdzie on teraz jest? Muszę tu przeskoczyć. Wow! Jest, mam go! Mam go! Gdzie jest teraz on? Zgubiłem go. Jest tu. Dawaj, kurde, dawaj, walcz ze mną. Wow, prawie mnie uderzył, widzieliście to? Nie mogę dać się mu trafić, jeżeli dam mu się trafić, to będzie zaraz po mnie. Skurczybyk przede mną ucieka. Może jest osłabiony. To by wiele wyjaśniało. Też jest chyba mniejszy niż wcześniej. Gdy był Siren Headem, to był zdecydowanie wyższy i teraz też nie znika, tylko skacze. Gonię już go kawał po mieście, dziada nie mogę w ogóle trafić mołotowami, skończyła mi się amunicja do mini SMG. Co wy gadacie, że on wbiega do zamkniętego terenu? Aha. No to teraz możemy mieć problem. Dobrze, musimy się tam dostać. Gdzieś tutaj będzie jakiś wjazd może, albo jakaś brama, to tam przeskoczymy. Może akurat to muszę przeskoczyć, zobaczmy. Może się uda. Nie, nie, jest tutaj zdecydowanie za wysoko. Właśnie ten teren jest tutaj oddzielony przez wojsko, bo doszło tutaj do maksymalnych aktywności. Wszystko jest odgrodzone dookoła. O, tu jest luka. Myślę, że tędy wejdziemy. Dobra, wchodzimy. Zobaczcie, jak tutaj to w ogóle wygląda. Nie wiem, gdzie mam szukać tego. Znaczy no, Siren Heada to jest raczej teraz Lamphead albo Lighthead. Ja bym to nazwał Lighthead. Gdzieś tutaj się kręci. Musimy teraz strasznie uważać, bo jeden nieuważny krok i możemy naprawdę zginąć. Tym bardziej, że to on ma nad nami przewagę. Tutaj jest jakieś przejście, ale totalnie... Nie wiem, czuję się, jakbyśmy byli obserwowani. Nie wiem, gdzie on może być. Może tutaj jest. Pamiętam, że to był kiedyś jubiler. Teraz już tu nie ma nic. Może po dachach chodzi, on tak strasznie wysoko skakał. Być może właśnie jest na dachu. No ale ja też za bardzo tych dachów nie widzę. Ale wiem jedno, że musimy go teraz złapać, bo jeżeli go nie złapiemy... O! Słyszeliście? Aha, to fontanna. Jezu, już myślałem. Ale tutaj wszystko jest rozwalone. Nawet nie chcę wiedzieć, do jakiego starcia tutaj doszło. Wszędzie poprzewracane drzewa. Samoloty. Może powinienem strzelić i go wybawić. Skoro i tak się mamy z nim zmierzyć, to może właśnie tak to zrobimy. Stanę sobie na tej stercie i mu się pokażę, że na niego czekam. Ciekawe, czy usłyszał. Na pewno musiał usłyszeć. Tylko pytanie, czy zaatakuje.
Słyszeliście? Jest gdzieś w okolicy. Jest tutaj. Jest tutaj! Patrzcie, spadł! Dobra, mam go! Jest! O kurde, obok nas! Prawie nas trafił! Co za skurczybyk, dobra, tędy. Gdzie on jest? Tam! Dostał, dostał, dostał! Ale znowu tu biegnie. Aj. Gdzie on teraz jest? Ło, za nami! Co za... Aj! Nie trafił nas? Ale mieliśmy farta teraz. Dobra, może użyję jakiegoś cięższego sprzętu przeciwko niemu, albo dobra, zostawię to na lepszą okazję. Teraz i tak z nim walczymy. Kurde, jak on lata! Przeskakuje nas! O! Przewrócił się. Nie no, znowu jest obok nas. Myślę, że on ma problem z pokonywaniem takich przeszkód, widzicie? Nie mógł mnie teraz trafić, ale my też mamy coraz większy problem z nim. Kończy mi się powoli amunicja, moi drodzy. Muszę przeładować magazynki, które mam przygotowane. On jest dosłownie... O! Za mną! Gdzie on teraz pobiegł? Tu! Dobra, nie, muszę uciekać, muszę uciekać, muszę jak najszybciej od niego uciekać, bo zaraz zginę. Kurde, mam przeładowane mini SMG, z kałachem teraz ciężej biegać. Ile mam amunicji do kałacha? 27 naboi, muszę go przeładować, dosłownie. Trzeba znaleźć szybko miejsce, w którym będę mógł się schować. O, tam jest chyba centrum handlowe i tam są balkony z tego co pamiętam, tam będzie miał ciężko nas złapać. O! Tak, dobra, biegniemy tam, biegniemy do centrum. Szybko. I on znikł. Jest na dachu, patrzcie się, obserwuje nas. Obserwuje nas. Dobra, biegnie, nie, szybko biegniemy tutaj. Ciekawe, czy wbiegnie. Chyba powinien się nie zmieścić. Albo się zmieści? Dobra, schody, tutaj, na górę, tędy, szybko. Kurde, szybko. Postawię tutaj bombę. Widzieliście? Spadł obok nas. Aj. Dobra, szybko biegniemy na kolejny balkon. Patrzcie się, jest tutaj w środku. Chyba tutaj dojdzie teraz do decydującego starcia między nami. Ten balkon powinien być dobry. Tutaj nie wskoczy, tutaj ma za mało miejsca, żeby wejść po schodach tutaj, gdzie jesteśmy. Jeszcze zaminowałem te schody w razie W. To teraz tylko i wyłącznie może stać na holu. Patrzcie się. Co wy gadacie, że on mi tu wskoczył? Nie, zablokował się, bo na dachu jest. Albo znikł? Nie, nie może stąd wyjść. Teraz albo nigdy.
Skończyła nam się amunicja. Wezmę teraz tę większą artylerię, którą przygotowałem. Mam pomysł, jak to nawet zrobić, tylko żeby mi tu nie wskoczył ten dziad. Cholera, odbiję ten granat od tego. Kurczę, trochę bliżej. Nie mogę go trafić. O, teraz, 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 teraz. Kurde, nie trafiłem. Jest, dobrze, dostał. Dostał, dostał. Strasznie ciężko go trafić. Nie no, jak go nie trafię z tego granatnika i go nie zabiję, to jest po mnie, jest po mnie. O, teraz, teraz, teraz. Aj. Teraz, ale go trafię. Dobrze, dostał. Ale nic mu się nie dzieje. Kurde, może podpalę mu tam ziemię. Nie no i... Czy ogień coś mu zrobi? O kurde, sam się podpaliłem, widzicie? Trochę życia mi spadło. Na szczęście ten strój mnie ochronił. Kurczę, zostały mi ostatnie magazynki w tym karabinie. Jeżeli go to nie zabije, to naprawdę nie wiem, co mam zrobić już, żeby go pokonać. I on ma straszny problem z orientacją tutaj w tym terenie. Co wy gadacie? Co wy gadacie? To jest niemożliwe, dobra. A! O kurde. Jest, jest tam, jest tam, kurde, jak mam teraz go pokonać? Oho, no to ja już raczej nie ucieknę. Raczej nie ucieknę, już się zbliża. Jest coraz bliżej. O, co to się stało? Co to, wojsko? O kurde. W samą porę. Dawajcie, dawajcie, nawalamy go, nawalamy go, nawalamy go. Ładujcie w niego, ładujcie w niego.
Dobra, dobra, leć.
Patrzcie się, wojsko wpadło i nam pomaga. On się chyba próbuje wydostać, ale tam utknął, nie wyjdzie innym wyjściem niż tędy, nie wskoczy na dach.
Tam jest zamknięte od drugiej strony.
Tak, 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 ja z nim tam walczyłem.
Otoczyć go musimy.
Mam ostatnią amunicję. Jest nasz, moi drodzy, zaraz go pokonamy. Zajmę działko, zajmę działko.
Przy pick-upie masz broń jak coś.
Coś mu się dzieje, widzicie? Coś się z nim dzieje, coś się z nim dzieje, traci kontrolę.
Czemu się zatrzymał?
Traci kontrolę chyba.
Podchodźcie, podchodźcie.
Żołnierze go tutaj podchodzą. Chyba nam się uda go pokonać. Tyle naboi dostaje, to jest niemożliwe. Znikł!
Misja odwołana. Misja odwołana, wracamy do bazy.
Co się stało?
Wracamy do bazy.
Zniknął.
Jak to znikł?
Był i wyparował.
Znowu?
Stał w miejscu i nagle go nie ma.
Dobra, ja mniej więcej wiem, o co chodzi.
Ostatnim razem jak z nim walczyłem i był pod postacią Siren Heada, to też tak zniknął.
Ruch, ruch.
Dobra, słuchaj, z tego co nam wiadomo, ten potwór aktualnie, wtedy gdy jest osłabiony, wtedy kiedy ma już naprawdę ostatki sił, właśnie wyparowuje i zmienia swoją formę. Jak mówiłeś, że widziałeś go w postaci Siren Heada, tak teraz jeżeli widziałeś, że miał lampę na głowie, nie?
Tak. Zmienił się w Lightheada, no.
No, więc teraz, wnioskując, powinien on zmienić się w jeszcze o kolejną formę, która powinna być już tą teoretycznie najsłabszą.
Czyli co teraz?
Bo słuchaj, z polecenia generała będziesz miał jeszcze jedną próbę na złapanie go. Za to ci w końcu płacą, tak? Teraz, jak już wspominałem, będzie on w swojej prawdopodobnie najsłabszej postaci, więc mówię, ostatnia próba w najsłabszej postaci, inaczej nie ma zapłaty, bo już naprawdę on tyle, ile osób on już zgnoił, to głowa mała.
No dobra, czaję. W takim razie zabieram się za tropienie tego bydła i dam wam znać, jak będzie po problemie.
Dobra, jesteśmy w kontakcie.
Dzięki za pomoc, jeszcze raz uratowaliście mnie.
Spoko. Jak coś, to na radiu jesteśmy.
Dobra, znajdę was. Moi drodzy, tak jak zauważyliście, no tutaj armia mi pomogła i to bardzo. Myślę, że bez niej mógłbym zginąć. Ciężki arsenał wzdał się na Siren Heada, czyli teraz Lightheada i zdecydowanie go odparł. Jeżeli to jest prawda, co mówią ci żołnierze i teraz ma się zmienić swoją najsłabszą postać, ciekawe jaka postać to w ogóle będzie, to muszę go teraz wytropić, no. Z tego co zauważyłem, to on szuka takich miejsc, gdzie nie ma za dużo ludzi, jak widzieliście wcześniej. Jakieś anteny, jakieś takie punkty obserwacyjne, z których być może czerpie moc, więc będę musiał się porozglądać po okolicy, być może znajdziemy jakieś tropy na niego. Jest mega silny, jest bardzo wytrzymały i przede wszystkim każdym razem zdobywa jakieś nowe umiejętności, a tym razem skakał i był bardziej agresywny, więc musimy naprawdę uważać, jeżeli mamy złapać tego potwora. W tym czasie ja wam bardzo dziękuję. Jeżeli się podobało, koniecznie zostawcie łapkę w górę, zostawcie subka z dzwoneczkiem. Pamiętajcie, pamiętajcie, wbijamy 30 tysięcy obserwujących na Instagramie. Gdy to zrobicie, to coś specjalnego na was czeka. Myślę, że warto, więc wbijajcie na Instagrama, zostawiajcie followka. No i standardowo 4000 łapek i lecę z kolejnym odcinkiem, więc trzymajcie się, cześć, yo!